Patrząc na sukces i ilość graczy Hearthstone, można bez problemu stwierdzić, że wielu graczy gra w tą niezwykłą karciankę, nie wiedząc nawet kto jest kim, o co chodzi i tak dalej. To też nie jest tak, że ktoś, kto nie interesuje się historią bohaterów, nie może grać, ale fajnie by było może poznać tych bohaterów, kim oni są i tak dalej. W końcu Hearthstone ma dopisek Heroes of Warcraft, czyli bohaterowie Warcrafta. Dziś opowiem wam o klasie łowcy, czyli o Rexxarze. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Rexxar, mistrz bestii, jest łowcą, który pochodzi z klanu Mok'Nathal. Ten klan był dość specyficzny, bowiem jego członkowie byli pół orkami i pół ogrami. To sprawiało, że raczej byli potężnej postury. Rexxar jako mieszaniec mieszkał pośród braci i sióstr swego klanu pod bacznym okiem jego ojca Leoroxa. Byli oni raczej nastawieni pasywnie, pacyfistycznie, czyli po prostu nie lubili walczyć i nie wdawali się w niepotrzebne konflikty. Ta filozofia później przełożyła się na jego światopogląd. W tamtych czasach horda składająca się z różnych orkowych klanów przygotowywała się do inwazji z Draenoru, ich planety, na Azeroth, można powiedzieć, że główny świat w historii Warcrafta. Rexxar pomimo sprzeciwu ojca wyruszył przez mroczny portal na nieznaną planetę wraz z orkową hordą. Podboje hordy przetaczały się przez ziemię Azeroth jak fala, jednak pewien ork imieniem Gul'dan zdradził hordę i wyruszył na poszukiwania potężnej mocy. Spowodowało to rozłam w siłach do tej pory niepokonanej armii orków i musieli uciekać przed wojskami przymierza składającej się z ludzi, elfów i krasnoludów. Po tych wydarzeniach Rexxar powrócił na ojczystą planetę, gdzie jeszcze przez jakiś czas stacjonował w szeregach hordy. To nie był koniec inwazji na Azeroth, niedługo potem ork Ner'zhul zaczął otwierać coraz to kolejne portale, by przerzucić wojska na drugi świat, ale konsekwencje tego były duże. Planeta Draenor została rozerwana na strzępy przez zbyt dużą ilość portali. Rexxar miał już dość bezsensownego zabijania, którym lubowała się orkowa rasa, w szczególności zdradziły go też zdrady, najpierw Gul'dana, później Ner'zhula. Ostatecznym przysłowiowym gwoździem do trumny była sprzeczka między Rexxarem a jednym z orkowych czarnoksiężników, który postanowił wyssać z niego życie. Ostatecznie jego zwierzęcy towarzysz, wilk imieniem Haratha, wskoczył pomiędzy nich, tym samym ratując życie swojego pana. Rexxar zabił orka, ale niestety stracił kompana. W tamtym momencie zadeklarował, że nigdy już nie zaufa nikomu, tylko bestiom. Odszedł z hordy i przemierzał świat samotnie ze zwierzętami. Stąd też w grze możecie usłyszeć takie cytaty jak poluję samotnie. Błąkał się latami po ziemiach Azeroth, napotykając coraz to kolejnych towarzyszy zwierzęcych. Najbardziej oddanym kompanem była Misza, niedźwiedź. Poza nią jest również jastrząb imieniem Spirit, czyli duch, dzik Hafer, czyli prychacz oraz Leok Wiwerna.
Rexxar wraz z nimi przemierzał pustkowia i inne dzikie tereny z dala od cywilizacji. Lecz podczas jego podróży napotykał nic tylko wojny i potyczki przeróżnych cywilizowanych kreatur. Jak widać, w łowcy pozostała część filozofii pacyfistycznej, nie lubił walczyć czy spierać się o głupoty. Widząc dookoła chaos i niepotrzebne wojny, starał się trzymać od tego z daleka, nie mieszając się w sprawy rzekomo cywilizowanych ras. Lecz samotność może zniszczyć każdego.
Błąkałem się samotnie przez wiele lat, Miszo. Czasem jednak nawet mnie męczy brak towarzystwa. Obserwowałem inne rasy, ich kłótnie i ich bezwzględność. Prowadzone przez nich wojny szkodzą tylko ziemi i niszczą żyjące na niej istoty. Nie można im ufać. Tylko zwierzęta nie uciekają się do podstępu.
Podczas jednej ze swoich podróży napotkał orka zaatakowanego przez grupę kolcozwierzów. Nie mógł on stać bezczynnie, patrząc się, jak dzikusy mordują wojownika, dlatego ruszył z pomocą.
Bitwa!
Chodźcie tu, kundle. Posmakujcie mogrinowego topora.
Nie będziesz sam w tej walce, nieznajomy.
Przeklęci, tchórze.
Rozpłatano cię. Niewiele mogę zrobić, aby uśmierzyć twój ból.
Wiem. To... To by była dobra śmierć, gdyby nie to, że zawiodłem.
Zawiodłeś.
Miałem dostarczyć wyjątkowo ważny raport wodzowi z krain na dole, ale teraz... Za, zawiodłem go i utraciłem swój honor.
Dostarczę tę wiadomość. W imię honoru wykonam twoją misję.
Akamagosz, wojowniku, dziękuję ci. Odszukaj miasto Orgrimmar, znajdź w nim Trala. Powiedz mu, że...
Obyś szybko spotkał się z duchami swych przodków, wojowniku. Widzisz, Miszo, chyba jednak napotkamy jakąś cywilizację.
Rexxar wraz z Miszą odparli atak, jednak ork imieniem Morgrin niestety otrzymał zbyt wiele śmiertelnych ran. W ostatnich słowach poprosił Rexxara, by ten zaniósł ważną wiadomość dla wodza hordy, tym samym ratując swój honor.
Łowca zgodził się, gdyż znał tradycję i honor. Dotarł do Thralla, który w tamtym momencie tworzył państwo orków w Durotarze. Główne miasto Orgrimmar było jeszcze w trakcie budowy. Thrall ugościł łowcę i zaoferował schronienie, jednak Rexxar nie chciał nic za darmo. Postanowił zapracować na szacunek, pomagając lokalnym mieszkańcom oraz wykonując specjalne misje.
Miasto wojowników. Nie widziałem niczego podobnego od wielu lat. Trzymaj się blisko mnie.
Umocnić te podpory. Gdy wzmogą się wiatry, to dachy po prostu odlecą.
Tak jest. Wodzu, przybywam dostarczyć ci tę wiadomość.
Jak wszedłeś w jej posiadanie? Gdzie jest Mogrin?
Zginął w głuszy. Ostatnim jego życzeniem było, abyś dostał ten raport.
Kim jesteś, wojowniku?
Nazywam się Rexxar i jestem ostatnim synem rodu Mok'Nathal.
Mok'Nathal. Wiele o was słyszałem. W waszych żyłach płynie krew tak orków, jak i ogrów. To zaszczyt poznać jednego z was. To królestwo Durotar stworzyliśmy dla wszystkich nam podobnych, Rexxarze. Chcę, aby był to dom zarówno dla ciebie, jak i dla mnie. Przyjmij naszą gościnę, chociaż tyle możemy ci zaoferować.
Być może zbyt długo żyłem na pustkowiach. Dziękuję ci za twą wspaniałomyślną ofertę, Thrallu, ale muszę zapracować na wasz szacunek. Co mam robić?
Hmm, rozumiem. Tworzenie państwa to trudne zadanie, a w tej okolicy wielu przydałaby się twoja pomoc. Porozmawiaj z nimi.
Głównie były to zadania zabezpieczenia terenów i zadbania o to, by nic złego się nie stało mieszkańcom nowo powstałej stolicy wojowników. Pojawił się też ważny wątek, który jest powiązany z Jainą Proudmoore, natomiast o tym opowiem właśnie w jej odcinku. Rexxar za swoje zasługi i wielkie czyny został mianowany czempionem Hordy i od tamtej pory podróżował po bezdrożach, chroniąc członków tej frakcji. W momencie, gdy zaatakował płonący Legion w dodatku do gry World of Warcraft The Burning Crusade, Rexxar postanowił wyruszyć na zniszczoną planetę Draenor, zwaną teraz Outlands, gdzie zjednoczył się z resztkami klanu Mok'Nathal i poświęcił się, by odbudować klan, chroniąc ich przed niebezpieczeństwami. Miano czempiona przypadło orkowi Rokaro, który przejął jego zadania. I na tym kończą się historie Rexxara. Pojawił się jeszcze w najnowszym dodatku do gry World of Warcraft, czyli Warlords of Draenor, lecz jest to alternatywna rzeczywistość, więc yy, ta historia nie ma aż takiego dużego znaczenia.
e, więc myślę, że nie warto brać jej pod uwagę. Jeżeli chodzi o Rexxara, powiem wam, że bardzo podoba mi się jego postać, tak oceniając go z boku, no przeżył troszkę parę niefajnych sytuacji, zwłaszcza musiała dotknąć go strata swojego zwierzęcego towarzysza, który jak sami możecie zobaczyć, że byli, by, te, te zwierzęta były dla niego bardzo, ale to bardzo ważne. Wydaje mi się, że jego filozofia jest bardzo, bardzo fajna, mi odpowiada przede wszystkim, no i nie wiem, dla mnie jest takim badassem, więc mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało. Napiszcie w komentarzach, kogo historię chcecie zobaczyć kolejną. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, papa, cześć!